I koniec.
Dobrze, ja też cię będę nagrywał.
O.
No po, wypowiedz się.
No.
No po, no, no, no.
Proszę mi, proszę mnie nie nagrywać. Ja ciebie nie nagrywam.
Ale na twój kanał idzie.
Nie.
No, do widzenia.
Nie. Na mój kanał nie idzie.
Na pewno nie będziesz kurwa z nim ani ze mną w pokoju, będziesz sam siedział tam.
Kurwa, to ty nie przestań mnie ruchać.
A ile pokoi tam ma być?
Nie, my ma, dwa pokoje, a oddzielnie będzie ja, on sam.
Jeden?
Nie, ja spać tam nie będę.
No to ja nie jadę kurwa, jedź sobie.
I ja nie jadę.
Ja mam w dupie kurwa, ja sobie.
No, ja też w dupie mam.
Ja mam w góry mogę jechać.
A to ile są? Trzy pokoje? Dwa? To jak spać?
Oddzielny pokój będzie miał, tak.
Dla jego, tak? A.
Nie, ja nie chcę oddzielnie spać.
Jak hrabia.
Ja powiedziałem.
No właśnie.
Ja z Marcinem śpię.
A to jak nie będę jechał?
Ale ty Krzysiek...
Obiecuję, nie pojadę. Nie, do widzenia, kupiłem dzisiaj
Ty Krzysiek...
Do widzenia.
koszulki, slipki, nie slipki, całe te wszystko pokupowałem i mam w dupie.
No.
Wziąłem pieniądze, sobie pójdę do hotelu.
Ludzie kurwa mówią o tobie.
Oddam ci kluczyk, a ja sobie będę w hotelu balował.
No idź, baluj.
Dobra, odpierdol się ode mnie.
To właśnie ty odpierdol się ode mnie.
A to, a co ty dlaczego? chcesz? Wolny pokój jeden będziesz miał, to źle?
Tak, o, będziesz miał spokojny.
Ja nie będę spać.
A a ty powiedziałeś, ty powiedziałeś,
Ale to przecież to
Ciemności się boisz, Krzysiek?
o, ty masz dosyć
jeden domek, tak?
Ko, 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 ko.
mnie, całe te wszystko.
Oddzielne?
Ja powiedziałem, że ja spać nie będę.
No to w samochodzie będziesz siedział.
To kobietę ci znajdziemy.
O, albo z kobietą.
Towarzyszka.
Marcin, ty sobie znajdź.
E, ja mam dwie.
No to bardzo dobrze.
Ja proszę.
Zostawili e, w Białymstoku, wysadzili koło nogą naszego.
Przepraszam bardzo, jak ja nagrywam, proszę nie przerywać mi. I nie obrażać ludzi.
Ja wyszedłem,
Policja, nie policja
Tykiecik kupiony w Carrefourze.
patrzę,
ogląda to. Ludzie oglądają i
Byliśmy na
myślałem, że koło
będą,
zakupach.
pokoju ty.
będą wiedzieć, że muszę stąd.
Dobra, nie jesteś nie policją, kurwa, z sądami, nie jesteś, niech zabierają.
Dobrze, przepraszam bardzo. A czemu kurwa?
Kurwa, bo to tu twoje, kurwa.
Zabij to pizdę kurwa.
Dawaj klucze mnie.
Tak, chuja dam.
Już.
Proszę kurwa wy, wymeldować mnie.
No, nie kłócić się! Nie kłócić się!
Klucze.
Zjedz karkówki.
Proszę mi wymeldować.
Nie.
Tak, jestem
Nie, nie chcę.
Kar to, kieł, to kiełbaski.
zameldowany na stałe.
Klucze.
Nie.
To szaszłyka. O.
No tak, no bij.
Ja poczęstuję się.
No bij.
Bo
Proszę bardzo.
Już upiekł
ja nie jadę.
Z tej strony
się?
A to nie jest.
chyba nie.
No!
Ale próbuj.
To ja pojadę ci zostawię.
Dawaj mi pieniądze, kurwa. Za, za to, że ja nie pojadę.
Z tej strony jeszcze położyć go.
Masz już?
Chyba, że takie kurwa tatar taki.
Nie, ale to pieniądze są
Pojedziesz.
Tu!
na koncie.
Pojedziesz.
Nie! Ja powiedziałem nie! I masz mi pieniądze oddać.
No jaki on kulturalny.
Ja powiedziałem i koniec, a u mnie słowo droższe. Masz mi pieniądze oddać.
Ale na co? Byś miał na, na chlebek na...
Kurwa, jak ja nie jadę paliwa, nic to mnie pieniądze zwrot.
Ja nie chcę kurwa ciebie. Po co ja tutaj mieszkam kurwa?
To chuj. Ja.
Właśnie. Dobrze, po... dzielnica była. Normalnie rozmawiała. Kulturalnie. I pytała się, a tutaj zostaniesz? I mówię tak, jestem zameldowany tutaj na stałe.
A ja jeszcze powiedział, o, on będzie do, do śmierci.
No, widziałeś list. Trzeci.
Tylko wykorzystać chcesz.
O, wykorzystać, to ty chcesz wykorzystać.
Kurwa, węgiel.
Właśnie ty wykorzystać.
No da- dawaj kasę! Nie było pieniędzy, on myślał, że ja będę fundował mu, kurwa.
Tu?
Ja nie jestem twoim bratem, ani twoja, twoją rodziną.
Tu rozcięte nie.
Proszę się mnie pozbyć. Przy, przyjadę i nagramy film i po prostu się powie,
Ty. A Jacek. Chodź tu.
No to mów.
że po prostu muszę koniecznie wyprowadzić się
O tu ta strzała powinna być rozcięta. A nie
No to wy...
stąd.
ma rozcięta.
No to wypadło pewnie.